Do Popradu przywiózł mnie Zbysiu, który jechał z Żywca. Po drodze zabrał mnie w Kościelisku i jesteśmy już pod dworcem kolejowym i autobusowym w Popradzie. Tu zostawiliśmy auto na darmowym parkingu na 3 dni i pojechaliśmy dalej już tylko kolejami, autobusami za darmo. Tam się w odpowiednim wieku już jeździ za darmo. Opuszczamy Poprad, jedziemy w stronę Spiskiej Nowej Wsi. Za nami Tatry zostają i przez Margeczany dojechaliśmy już do Nalepkowa, tam gdzie płynie ze słowackiego raju Hnilec, a to nasz pensjonat, nasz apartament na parę dni. Ale jeszcze wieczorem o 19 wyjeżdżamy na górę do Zawadki. Piękny punkt widokowy, wieś położona wysoko, 900 metrów nad poziom morza. Ciekawy kościół, akcenty prawosławne i katolickie. Ale nas interesują góry przede wszystkim. Jest piękny widok na Tatry przed zachodem słońca. Po prawej Zbysiu wypatrzył zamek Spiski. Przeciągamy zamek Spiski, na prawo Drewenik, pasmo Braniska, ale wracamy już tu do Zawadki, do kościoła. Za chwilę będziemy schodzić na dół, widać góry Słowackiego Raju i Gór Wołowski. Zbysiu czeka na mnie. Schodzimy do kościoła, biegniemy na dół, chyba pieszo, bo do naszego apartamentu jest około 300 metrów różnicy poziomów w dół.